Siemano, witajcie kocury, z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku serii z Farminga 25 na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak sadzić ziemniaki, ale przed tym chciałbym wam tylko przypomnieć, że jest to już 17 odcinek z tej serii, a w poprzednim materiale pokazywałem wam, w jaki sposób zrobić żniwa rzepaku. Więc co, moi drodzy, lecimy z tym odcineczkiem. Tutaj obok mnie stoi przepiękny John Deere i teraz pojadę do sklepu, gdyż muszę wypożyczyć sobie sadzarkę. A sadzarka to wiadomo, że jest do ziemniaków. Czy ja mówiłem, że będziemy sadzić ziemniaki? Chyba dobrze powiedziałem, tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> Jak później się okaże, że powiedziałem co innego, to lekko się wkurzę, no ale to już tam mniejsza o to. Ogólnie to tak, fajnie jakbyście zostawili łapeczkę w górę oraz suba, będzie mi bardzo miło. W ogóle, ale jest brudny ten mój John Deere, będę musiał go umyć niedługo, więc oczekujcie takiego odcineczka właśnie z mycia pojazdów, jak i również maszyn. Dobra, klikamy sobie P, no i mamy sadzarki do ziemniaków, co nie? Tutaj jest z firmy Grimme, no i ogólnie tu mam problem, gdyż no nie wiem po prostu, jaką sadzarkę wybrać. Kiedyś już wam pokazywałem, w jaki sposób się sadzi ziemniaki, ale wówczas używałem tej sadzarki z firmy Grimme. W sumie to są tylko trzy i to wszystkie z Grimme, ale okej, mniejsza o to. Różnią się one tym, że ta ma 6 metrów, no a ta dodatkowo jeszcze może od razu nawóz dawać w glebę, jakby wiecie, o co chodzi. Dobra, ja chyba wypożyczę sobie tą zwykłą, bo ta jest droga, a ta jest mała i tą powinien każdy mieć możliwość wypożyczyć bądź zakupić, a ta to jest drożyzna ogólnie, ale ma 6 metrów, więc jest lepsza ogólnie i ma więcej litrów, ale to mniejsza o to, tylko przedłużam bez sensu. Pożycz. Tak? Wypożyczymy sobie, ok. No i oprócz tego potrzebujemy jeszcze materiały. A nie, bo to są... To jest paleta z ziemniakami, ok, mniejsza o to. <laughs> Nasiona potrzebujemy. Tak naprawdę w ogóle jak się sadzi ziemniaki, co nie? To czy to są nasiona, czy to są już po prostu jakieś małe ziemniaki? To są chyba nasiona, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Weźmy sobie, no gdzieś tyle będzie ok. Albo ja już tutaj miałem jakieś... Chyba miałem to jakiś już... A nie, nasion nie miałem, miałem tylko nawóz i wapno. Dobra, więc bierzemy sobie ten... Znaczy tę sadzarkę bierzemy. No i moi drodzy, lecimy już na pole. Ziemniaki sadzi się turbo łatwo, tutaj nie ma w ogóle nic skomplikowanego. Ładujemy sobie te nasiona według farminga. To nie są nasiona, przecież to są, moi drodzy, już małe ziemniaki, co nie? Znaczy małe ziemniaki, to są takie zwykłe ziemniaki, chyba w taki ja nie wiem, jak w ogóle wyglądają nasiona ziemniaków. Napiszcie w komentarzach, jak możecie, ja zbytnio nie kumam tego, ale okej. Jedziemy teraz na pole i te pole, na którym dzisiaj będziemy sadzić, to jest jedno z dalej, no znaczy z dalszych pól tutaj moich, więc troszeczkę będziemy musieli przejechać.
Więc no chwileczkę będziecie musieli też poczekać. Jedź, chłopie, ale ty wolno jedziesz tym, kurde. Kiedyś Rafonix miał taki fajny filmik, że nie szybciej z tą lodziarnią, tylko <laughs> że jeździsz na oparach jakimś tam autem. Moi drodzy, wczoraj byłem na lekkiej imprezie i lekko słabo się czuję, ale mam nadzieję, że ten odcinek wyjdzie w miarę. Znaczy w miarę, on ma wyjść na 100%, moi drodzy, więc na to liczę. Ogólnie chcę wam opowiedzieć o tym, co ostatnio się dzieje w farmingu. W farmingu w sumie nic się nie dzieje. Zapowiedzieli te DLC i poza tym już ogólnie oni mają wszystko w dupie. DLC zapowiedzieli, to odpulali, teraz tylko czekają, aż te DLC się sprzeda i będą mogli znowu działać dalej. Zobaczymy, jak te DLC będzie wyglądało, czy będzie dobrze zrobione, czy będzie raczej kicha. A tak normalnie, no to ludzie cały czas jakieś nowe modyfikacje dają na ModHuba. Wszystko możecie sobie sprawdzić na oficjalnej stronie Farminga zaiste. I oprócz tego, co chciałem wam powiedzieć? A, piszcie w komentarzach, jakie chcecie następne odcineczki. Będzie mi bardzo miło, bo to wy napędzacie ten mój kanał, dajecie mi pomysły na następne odcineczki i dzięki temu mogę nagrywać i mogę ogólnie fajnie się bawić, więc... Oj, przepraszam, bo tu butelka trochę odstrzeliła. Dobra, zabieramy się już za te sadzenie. Moi drodzy, na czym polega tak naprawdę sadzenie? Sadzi się niesamowicie prosto. Wystarczy właśnie mieć taką sadzarkę, ciągnik, no i działać z tematem. Więc klikamy sobie V. Cześć, czy ja zapisałem grę? Zapiszę jeszcze raz dla pewności i napiję się przy okazji, bo tak mnie suszy. To jest hicior. Jakby coś, to nie jest reklama. Ugh. Masakra. Klikamy sobie V. Tak mi się wydaje przynajmniej. I teraz tak. Dobra, wolę jednak sobie to uruchomić. Znacznik ścieżki. To nie jest nam potrzebne. O, i patrzcie, w jaki sposób robią się redliny, co nie? Kozacko. Klikamy sobie jeszcze. To już teraz się nie sadziło, czy musimy jeszcze B dać? Sadzi się już, my nawet nie musimy B klikać. Dobra, ogólnie no to widzicie, tylko V i od razu nam to działa. W ogóle zacząłem ten odcinek bardziej z rana, jak widzicie jest 8 godzina. Zrobiłem to, zważywszy na to, że chciałem wam pokazać niesamowity widok, jaki tutaj mamy w tym farmingu. Patrzcie na to, jaki ładny. No już to słońce trochę. To jest zachód, wschód, to jest wschód słońca. Znaczy no już trochę wyszło, no nawet, bo ono jest jeszcze chyba wyżej, albo dopiero tam jest? Nie wiem, ja się nie znam. Sadzimy sobie po prostu te ziemniury, jak to się mówi w moich okolicach, pyry. Dlatego lecimy, lecimy, moi drodzy, lecimy, nie ma lipy. Mogłem w sumie przetestować tą większą sadzarkę.
Bo ta już, moi drodzy, wiecie, ta już testowałem. I tutaj w ogóle mój sąsiad, on chyba też sadził ziemniury, co nie? Pokażcie mi to. Panie sąsiedzie, czy pan sadził ziemniury? Chyba tak. Pan sadził ziemniury. I też ziemniaki, co za świrus. A czemu tu się tak zrobiło? Dziwne. O, dobra, są ziemniaki i patrzcie na to. Mamy nawiezienie 0% i tutaj, ja nie wiem później, a jeszcze jedną rzecz chcę sprawdzić. Nie, nie ma takiego efektu, dobra. Chciałem sobie sprawdzić, czy jest efekt, jakbyśmy wchodzili do tych redlin. Fajnie, że czuć, że ten ciągnik tak po tych redlinach jeździ, a to spoko. Ale to się chyba pojawiło w poprzednim farmingu? W 22 to już chyba było, albo w 19? Nie wiem. Dobra, V. Lecimy dalej. Nie wiem, co mogę wam jeszcze powiedzieć tutaj o sadzeniu tych ziemniaków, bo to jest naprawdę bardzo proste. Tutaj nie ma w ogóle nic skomplikowanego w tym. Jedziemy po prostu tutaj też ten fajny efekt tego, jak te ziemniaki idą, to wygląda jak jakby takie jajka szły, co nie? Fajnie to wygląda. No i tak naprawdę, no to widzicie, to jest to proste jak budowa cepa. No i działamy z tym i ogólnie ziemniaki się sadzi od marca do kwietnia. Tak to właśnie wygląda. A więc jest to już wiosna. No i później tylko musimy czekać aż do sierpnia bądź września. No i później te ziemniaki zbieramy. A proces zbierania, no to jest po prostu, to są zwykłe wykopki. Tylko nie wiem, nie, tutaj przy ziemniakach nie ma usuwania łęcin, co nie? Usuwanie łęcin jest przy burakach cukrowych albo przy burakach czerwonych i przy czymś jeszcze, czekajcie. Przy burakach cukrowych i chyba burakach czerwonych jest usuwanie łęcin. Tak mi się wydaje coś. Jeśli się mylę, to mnie proszę poprawcie. Dobrze, kontynuujemy, moi drodzy. Ogólnie, jeśli macie jakieś tutaj ciekawe pomysły na następne odcinki, to piszcie. To ja już chyba mówiłem o tym, ale też możecie pisać, jak widzicie, że ja coś źle robię. To też wiadomo, fajne komentarze, będzie mi bardzo miło. No i te pomysły na odcinki to jest mega ważne, bo tutaj jak zaczynam tę serię, bo to już w sumie jest dopiero 17 odcinek tak naprawdę, to nie jest już jakaś długa seria, no to mam jakieś te pomysły, ale fajnie byście mieli swoje, coś takiego nowego, no tu mówię, wow, ale kozacko, co nie? Amazing. <laughs> Dzisiaj jakiś inny mam humor, nie wiem co grałem. Inny mood. Inny mood. Kurde, wczoraj taka balanga była, ja się kręcę. Masakra jest, jeszcze jest tak gorąco, ja chyba zaraz tutaj... Wczoraj tę koszulkę miałem. Jeszcze chyba czuć, że tutaj troszeczkę wódki od niej po prostu... Nie wiem, co chciałem powiedzieć, sorry. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Robimy sobie teraz kolejny tutaj, wiecie, kolejny rządek tych redlin. Dojdziemy tam do końca i prawdopodobnie skończymy ten odcinek, no bo moi drodzy, wiecie, tutaj przesuniemy sobie czas. Ja nie pokazuję wam czegoś skomplikowanego, to jest proste, no i wydaje mi się, że wy też to możecie zrobić, ale jeśli ktoś nie wie po prostu, jak to wygląda, też woli się gdzieś tam, nawet może nie spytać, ale gdzieś tam zobaczyć to, no to widzicie, no to ja już tutaj pokazuję, jak to wygląda, no i później tylko trzeba czekać, aż te ziemniury, o już mgła zeszła, superancko, no a później tylko czekać, aż te ziemniury, moi drodzy, wyrosną. No, dobra, więc dojdziemy sobie do końca i zakończę ten odcinek. Zostawcie łapeczkę w górę oraz suba, moi drodzy, a i komentarz jakiś miły, będzie mi bardzo miło, bo widziałem, że ostatnio dużo wyświetleń mam na kanale, więc dziękuję bardzo każdemu. No i chciałbym nadal to kontynuować, żeby to szło coraz bardziej w górę. Okej, więc w tym odcineczku to już by było na tyle, moi drodzy. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności od której oglądacie ten odcinek. Widzimy się już w następnych materiałach. No to nara, nara, elo!